Witam bardzo wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jest to odcinek czwarty z Empire of the Grove. Mam nadzieję, że dotychczasowe odcinki Wam się podobały. Po ostatnim byłem zmuszony do zmiany postrzegania tej gry i poziomu trudności, na jakim jest warto w nią grać. Więc tutaj sobie oczywiście lecimy z następnym poziomem. Już go sobie ustawimy jak należy. Nadchodząca fala. I oczywiście na poziomie łatwym, nie ma co tutaj zbyt ostro. I wydaje mi się, że tutaj możemy wybrać sobie raczej moździerze, bo tutaj będziemy mieć bardzo duże obrażenia przy uderzeniu, jeszcze zyskujemy atak obszarowy, to nam się mega przyda. Z kolei tutaj czy spowalnianie nam się przyda, raczej nie sądzę, więc zróbmy sobie moździerze i zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Tutaj widzę, że bardzo dużo jedzonka. Fajna rybka. Ciekawe, ile taka ryba może mieć w sobie jedzenia. Bo te takie jakieś takie, nie wiem, przeciwnicy zazwyczaj to mają po pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, jakoś tak nie za dużo. Lecimy sobie od razu.
This Formica rufa wood ant queen has laid her first brood in a burrow near the sea. Her nest is just on the outskirts of the beach, the perfect vantage point for scavenging hapless morsels washed in by the tide.
Ok.
At the moment, the tide is out, but it won't stay that way.
Jak wygląda mapa?
The ants must make haste and stockpile what they can, while they can.
Mapa wygląda ok. Wszędzie mamy jakichś przeciwników. W zasadzie wszędzie, poza tym tutaj obszarem, gdzie mogliśmy tych przeciwników nie mieć. Mamy obrońców jakichś i mamy strzelających. Ok, strzelające mrówy. Strzelające mrówy nam się przydadzą, bo ich głównie będziemy używać. Więc od razu sobie tych strzelaczy będziemy działać. Jak najszybciej będziemy mogli. Żeby już tych robotnic nie wykorzystywać do łażenia wszędzie, bo nie takie ich zadanie jest. Zadaniem robotnic jest siedzenie na dupie, wykluwanie jajek. Czy no, no wykluwanie jajek. W sumie było co innego. Okej, tutaj już wszystkie zebrane widzę. Więc niech się zajmą sobą. Jeszcze tutaj. My tu mamy, tutaj mamy jakiegoś jednego. W sumie możemy tutaj się powoli przebijać. Nie mamy jedzenia na wyklucie, więc... Hmm.
There are intruders in the nest.
Zabierajcie tych. To już idzie do mnie. Ale spokojnie. Mam już wojowników, którzy będą temu zaradzać.
The battle has begun.
Fajnie. Wybita. Zapraszam tutaj. I dorzucimy sobie jeszcze kilku strzelających. Tutaj będziemy robić sobie, taka fajna komora jest. Zrobimy sobie naturalnie miejsce na nasz pokarm. Jest. I tyle chyba starczy. Dorzucimy sobie jeszcze tych strzelających troszeczkę. No, szybciej, szybciej, szybciej donosić mi to jedzonko. Jest. Trzymamy tych obrońców, ale ci obrońcy to może później. Jakoś z czasem. Nie ma sensu, żeby tak wszystko naraz. Proszę mi to przynosić, bo żarcie mi potrzebne. I oczywiście sobie ustawimy tak ze dwa te gesty. Chciałem dwa, a nie jeden. A, żarcia nie mam, bo się wykluło to to. Spoko. Dobra, tyle sobie zróbmy na razie. Możemy sobie zebrać to wszystkimi mrówkami, jakie mamy. To możemy wykopać oczywiście, bo po co nam to ma tu być? Jakieś pojedyncze te pierdółki. I mamy siedmiu wojowników. No to już tak sympatycznie, sympatycznie. Okej. Polecimy sobie teraz tutaj może. Już mamy siedmiu, tu jest czterech, może się uda to wybić. Mam nadzieję. A, bo to też mrówki są, ale jaja.
There are intruders in the nest.
Spodziewałem się tego samego, co był w tej komorze tutaj niżej, ale jednak nie. W ogóle są mrówcze te, mrówcze kokony jakby, czy coś, tylko i tych innych mrówek. No, jak, jak kokony wyglądają. Spoko. Chcę mi to wszystko przynosić ładnie, elegancko. Okej. Można sobie już więcej tych wykluwać powolutku. No, szybciej, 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 szybciej. Strasznie daleko. Strasznie wolno im to idzie. Tutaj sobie dorobimy jednego warianta. No im szybciej się ci wyklują, to te początki tutaj są takie słabe, bo są wolne strasznie. Nie idzie to jak krew z nosa. Łażą. Nie da się niestety tego przyspieszyć, też to jest takie...
There is food to be found all over the beach.
But the wood ants must be cautious and choose their trails carefully.
Mhm.
Tiger beetles frequent the higher ground, and they will make quick work of any wood ant that strays too close.
Okej, no na razie wychodzić nie będziemy. Nie mamy armii, która by mogła temu podołać, to na pewno. Przekopmy się przy okazji, jak już tam jesteśmy. Wy możecie wykluwać tutaj następne nasze zastępy mrówek. Mamy dwanaście, to znaczy będziemy mieć, jak się wyklują. No, będzie dwanaście, to spoko, piętnaście nawet, spoko. Dodawajmy, dodawajmy tam cały czas. Zapraszam tu, wybić mi to. Kolekcjonować jedzonko.
There are intruders in the nest.
No, są intruzi.
The colony is starving. There's not enough food to feed the new brood.
Spokojnie, zaraz będzie jedzonko. No i tak, to sobie odklikajmy od razu. Wygląda to spoko. To jest do wybrania, tu jest jakiś wielki wariat. Ja nie wiem, czy chcę to wybierać od razu. Jest dwóch wielkich wariatów, to tym bardziej. Tu jest dwóch wielkich wariatów. Tu jest dwóch małych wariatów. Poprosimy tych dwóch małych wariatów. To tak. Przypływ nadchodzi, mnie to nie interera. To jeszcze...
The tide is coming in. Soon the lower levels of the beach will be flooded.
Mhm. Jeszcze...
Any ants caught in the surge will be washed out to sea.
Ja jeszcze nie wyszedłem na zewnątrz, więc spoko. Tutaj się kopiemy, widzę. Może z tym zaczekajmy. W dwóch miejscach nie będziemy naraz na pewno. Tutaj sobie przyjdźmy. Jak z jedzeniem? Z jedzeniem sprawa wygląda w miarę git. Weźmy sobie jeszcze dwóch. Przyjdźmy tutaj. Ok. I tutaj będziemy sobie teraz wybierali jedzonko stamtąd.
There are intruders in the nest.
No, szesnaście.
The ants must defend themselves.
No, to już zawsze coś. To już zawsze spoko. Tutaj jest jeszcze jeden jakiś wariat duży. Tu jest jakiś dwóch małych. Zróbmy tak, że przejdziemy sobie tutaj do tego małego. Tylko tak, tutaj wydobywamy to. A, w sumie, jak będzie tak. Jak se kopią. Najwyżej wyjdzie mi do tunelu i ich wybije. Okej. Proszę tutaj.
The ants must defend themselves.
Okej. Tych dwóch to szybko pokonamy, oni są słabi. No, już wpadli. Elegancko. Tu jeszcze jest coś dużego.
I tak. To można postawić jeszcze jednego. Jeszcze jednego można.
The water is rising quickly. The ants must head for higher ground.
I sobie to zrobimy. Tutaj mamy tylko jednego dużego. Tu jeszcze mamy do wybrania jedzonko, więc spoko. Możemy sobie jeszcze dostawić tutaj jednego wariata, nawet jeszcze jednego. Tu się nie dokopaliśmy, więc w sumie nawet lepiej, że się nie dokopaliśmy. Najpierw sobie wybierzemy to jedzonko, które tam mieliśmy. I tu jeszcze jest dwóch dużych. Spoko. To jedzonko już jest wybrane. Jeszcze nie. To wybierajcie. Ja się opieprzają, strasznie wolni są, strasznie. Dobra, teraz zapraszam tu. Jedzonko stąd mi opróżnić ładnie. Dorzucimy sobie naturalnie jeszcze tych więcej. Myślę, że tu już można się przekopywać powoli. Najwyżej wejdzie mi do tunelu, no. Wejdzie mi do tunelu, to mi wejdzie do tunelu.
There are intruders in the nest.
Nie jest jakiś wielki problem. Opróżnimy za sekundę. On jest bardzo daleko tutaj, więc yy, można już iść naturalnie tutaj. Się zgrupować, wybijać mi go ładnie. Powolutku, bardzo powolutku widzę, że to idzie. Ok, teraz więcej mrówek przyjdzie i go raczej ukatrupią już.
The tide has almost reached its highest point. The sands east of the nest are about to be completely flooded.
To jest wybita. Zajmiemy te jedzonko stąd. Daje nam tak, dolny lewy, dolny prawy i górny prawy do, do przejęcia. To może sobie zrobimy ten jako pierwszy, bo tutaj są jakieś mniejsze te wariaty. To było spoko. Tylko hmm, tutaj jeszcze byśmy mogli sobie połączenie zrobić. Zanim to, róbcie mi połączenie tu. No tu miałeś robić połączenie, gdzie ty tam leziesz? No na litość boską.
The tide is in, and soon night will fall.
Jakiś nietrzeźwy chłop jest.
As the temperature drops outside, nocturnal creatures begin to awaken.
O, bo mamy tutaj też maksa.
It would be wise for the Rufa colony to stay underground and hope that their nest remains hidden until the morning.
Więc trzeba podbudować magazynów. Okej. Jedzonko zebrane. Tutaj przesmyk zrobiony. Hmm. Kurczę, no. Korci, żeby wykopać to jakoś szybciej.
O kurde. Odkryło nam
Overground, nocturnal hermit crabs rule over the sands at night.
ślimaki.
These creatures are typically scavengers, searching for algae and carrion on the beach. But due to the unusual incursion of Formica rufa colonies into this area, this particular community of crabs has developed a taste for ant flesh.
I niedobrze. Będą na nas polować. O, już na nas polują. Bronić się. Bronić się, bo włazi dziot. Jakiś niedobry, nieprzyjacielski na pewno.
A hermit crab has found its way into the nest. The ants must mount a swift and decisive defense.
Dobra, spokojnie wygląda to jakoś źle. Wybite zostało elegancko. Tak, tych chcemy stąd zdobyć to jedzonko. Na pewno. Dobra. I możemy tutaj poszerzyć. I tutaj zrobimy sobie osobną komorę, taką dla tych mrówek, które będą w gnieździe broniły go. Czyli nie będą wychodzić gdzieś tam gdzieś na auty, tylko będą broniły gniazda w środku. Mam nadzieję, że tutaj się do tych dużych nie przebijemy jeszcze. Raczej nie powinniśmy. Taka nadzieja ma. Zapraszam tutaj. Proszę się przekopać przez to. Sobie zbieraliście, tutaj sobie to wytegujemy tutaj. I zaatakujemy tego dużego niedobrzelca, który jest tam gdzieś w środku. I tych byśmy mogli sobie też już zaatakować delikatnie, nie?
There are intruders in the nest.
Tutaj zapraszam. To jest. Wybić go. Dzikusa niedobrego.
The colony is starving.
Ładnie.
There is not enough food to feed the new brood.
Zbieramy jedzonko. I tutaj jeszcze sobie zostawimy to jedno na chwilę obecną przynajmniej. I cóż, wy możecie iść na, dwu-, na dwójkę i ta dwójka będzie tu.
More hermit crabs have found the nest.
Będziecie strzegli mi wejścia. Że już, już, już włażą, już, już chcą tutaj coś działać. Te jedynki sobie wybierają tutaj pożywienie, więc sobie nie wybierają oczywiście. Wydaje mi się, że ta piątka jeszcze co, szóstka nam została. Nie, bo jeszcze dochodzą. Nie, to powinni sobie raczej poradzić. Więc ta jedynka niech sobie wybiera tutaj te pożywienia.
Okej, pożywienie wybrane, więc zapraszam tutaj i zapraszam do otwarcia tego tutaj przybytku. Dorzucimy sobie jeszcze obrońców oczywiście. Gniazda, niech stoją tutaj na wejściu. I niech nas chronią. I można sobie dorzucić...
There are intruders in the nest.
Może tych sobie dorzucimy jeszcze. To będą też tutaj jako ochrona przy wejściu stała. I ładnie tu wybijają wszystko, więc niech wybijają. Jest. Na razie nikt nam nie włazi do, do gniazda, więc się cieszymy tym faktem. Jedynki mi tam niech wybierają żarło. Żarła mi potrzebne bardzo dużo. Jeszcze trochę tych. I wydaje mi się, że to wygląda już całkiem spoko. Okej, dorzućmy sobie tych trochę. Bo zaraz będziemy musieli na powierzchnię wychodzić po jedzonku, bo nam się skończy te, które jest w środku. Już taka ostatnia ostateczność została to. No i tutaj oczywiście będziemy skończeni z jedzeniem, co nie będzie przyjemne. Ok, wy wybraliście już tu wszystko, no to zapraszam was tutaj. Mi się dokopać do tych.
The tide is receding and a new day dawns.
Nikt mi nie wchodzi, nie?
The hunters of the night return to the safety of the shadows, and the ants can begin to lay down new trails. The harvest must go on.
Tutaj uciekacie, spoko. To ja sobie tych tylko tutaj dobijam. Idzie armia, nieustraszona.
A dead sardine has been washed up on the beach.
Wybita, dobra.
This feast is too precious to pass up, but the smell will soon attract other scavengers. The ants will need to amass in great numbers to defend such a prize.
O, chętnie bym sobie przejął sardynkę. Gdzie jesteś? tysiąc dwieście żarcia, ja pierdzielę. Ile żarła tam jest, nie? Wiecie co? Pójdźmy po nią chyba, nie? Pójdźmy po nią. Bo jednak to jest sardynka, nie? Sardynka to sardynka. Dorzućmy sobie tych obrońców gniazda oczywiście, bo obrońców nigdy za mało. Tutaj sobie jeszcze topy wybieramy. Spoko wygląda. Całkiem przyjemnie, całkiem przyjemnie.
Okej, jeszcze trochę obrońców gniazda. Tymi nie będziemy wychodzić. Tutaj oni są od tego, żeby bronić.
There are other wood ants out here. They have also come to take advantage of the buffet provided by the sea.
Okay, inne mrówki. A, no faktycznie.
Territorial disputes will invariably favor the colony with the greater numbers.
Okay, nie sądzę, żeby one były jakimś bardzo dużym zagrożeniem. Bardziej to mnie przerażają te takie większe, o, te takie choroby niedobre.
The ants will fight to the death.
No już, no właśnie, padła już. Takie silne są.
The ants have been spotted by Cicindela hybrida, the northern dune tiger beetle.
Tego się bałem.
With its long, slender legs, it's the king of speed on these intertidal flats.
Też? A.
Its wide, carving jaws will slice effortlessly through squads of wood ants.
Pada w miarę szybko. Te dwójki tu zapraszam.
It's going to take a monumental unified effort to bring this beast down.
Jakby ktoś szybko wpadł, to od razu, żeby królowej mi nie bił.
The colony is starving. There is not enough food to feed the new brood.
No i co? Biorą tę rybę? O, teraz dopiero doszli do ryby. Odklikajmy sobie te informacje. Ile oni ryby biorą? tysiąc dwieście. Hmm. No. Po piętnaście chyba, nie? Chyba po piętnaście, albo mi się coś może pomyliło. Nie wiem. No spoko, to na trochę mi tu zostanie.
The ants must fight.
O Jezu, serio, jakaś mrówa jedna. Weźcie, połóżcie to, zabijcie ją. Elegancko. Szybko poszło. Dobra. Możemy sobie teraz dorobić mrów, które będą wychodzić po tą rybę, bo tą rybę trzeba szybko ogarnąć. No, jeszcze dwa jedzenia naprawdę, o. Elegancko. Możemy sobie to jeszcze obskrobać. Jeszcze mam jedzenie w sumie. To co? Podejdźcie tu. Zróbcie coś pożytecznego swoimi osobami. I tutaj tunel jest w zasadzie wyczyszczony cały z jedzenia. Jak mi się wydaje. Tam chyba cały jest wyczyszczony. Więc jeszcze sobie to weźmiemy. Elegancko. I te do dwójek.
The ants will fight to the death.
Gdzie walczą? Szybka walka była, muszę przyznać. Okej, dorzućmy sobie jeszcze tych tutaj wojowników.
O. Może tu jeszcze miejsce zrobimy na tych wojowników, bo w sumie czemu nie? To jest. Okej. Okay. Te trójki można usunąć, ten punkt zbioru. Nie ma sensu, żeby tu był. Wykopmy jeszcze tutaj, jak nie macie co robić. A i może tu. Nie, czemu nie? To też mi się nie podoba. O, i to mi się nie podoba. Będziecie mieć zajęcie. I tak, tutaj jest dla naszej obrony robione. Będziemy się tak bronić. To mi nie jest potrzebne tutaj. No i wstępnie wygląda to całkiem sympatycznie, nie? Może jeszcze zastanawiam się nad tymi mrówkami, żeby porobić jeszcze trochę tych mrówek takich. Tutaj będziecie, a nie, to nie jest ta zbiórka, to jest ta zbiórka, tu będziecie chodzić, jak ryba wam się skończy. Żebyście miały co robić. Jak z jedzeniem stoimy? Z jedzeniem stoimy w miarę ok. Może sobie poulepszamy tutaj.
The workers have done all they can to improve these food stores.
Ok. I możemy sobie tak. Na pewno dorzucić jeszcze dwa T. Albo trochę więcej niż dwa. No może jeszcze jeden tutaj, żeby tak ładnie wyglądało, chociaż nie, jak z tą rybą stoimy. E, ryba elegancko opróżniana jest. Okej, tutaj zupgrade'ują to zaraz. Mhm. Ładnie, ładnie wygląda, ładnie. E, ciebie miałem tu zrobić i miałem ciebie, was jeszcze zrobić, żebyście pomagały z jajkami. Bo siedem robotnic to jest standardowo, no stanowczo za mało. To nie, to nie ma opcji, nie ma opcji. Nie, nie. O, teraz możemy żyć. I te siedem dojdzie do tych siedmiu i będzie czternaście i będzie jako tako to wyglądało w końcu. To już opróżniona ta ryba? Jeszcze nie. Hmm. Długo z tą rybą coś schodzi, więc podwrócimy sobie jeszcze trochę.
The tide is coming in. Soon the lower levels of the beach will be flooded.
Mhm.
Any ants caught in the surge will be washed out to sea.
Git, no to nie mamy jeszcze, nie jesteśmy na tym najniższym levelu, bo najniższy to jest ten. Chociaż szczerze to nie jestem pewny, więc może przerzućmy się na ten. Kurde, teraz już zacząłem się zastanawiać, czy zostanie zalany ten taki najciemniejszy pasek tutaj, czy te dwa. Może trzy. Nie no, trzy to chyba nie, chyba z dwa, nie?
W ogóle tylko ten jeden. A nie, dobra, ten jeden tylko jest zalewany. O, rybę rozebraliśmy. Szybko poszło. Szybka rybka była. Zabierzmy sobie też tą. Przy okazji. Chyba żadna mrówka mi nie padła, nie? Ja nie zauważyłem. Może wy zauważyliście, ale wydaje mi się, że raczej nie. Tutaj tych mrów mamy ok. Tych mrówek sobie dorzucimy standardowo. No, tych sobie bardzo dużo tych strzelających zrobimy. Tutaj trzeba jedzonko zdobywać, a nie nie zdobywać, prawda? Ty, idź tu. Raz tylko go zaatakowałaś, serio. Raz, raz i siadłaś. Smutne. Nawet razu go nie, a nie, raz go zaatakowała. No i też siadła. Dobra, idzie na nasz zastęp elegancki, który tutaj ogarnie temat lepiej. Zapraszam tutaj. No, teraz to armia idzie z powrotem. Się bawić. Proszę mi tutaj ich narobić trochę.
The water is rising quickly. The ants must head for higher ground.
Spoko. Czyli ten teraz poziom siądzie, to te przeciwne mrówki powybija, ale mnie nie. Ja tutaj będę leciał sobie w tą stronę teraz z kolei. A, to się przechodzi przez to, jak się idzie do tego, to w sumie od razu na to można faktycznie wysyłać te mrówy. I rozwijamy się elegancko. Kolonia wygląda bardzo sympatycznie. I sobie teraz powybijamy te. Kabum, kabum. No i wygląda to całkiem spoko. I tutaj sobie podzielimy, wydaje mi się, ten odcinek, także mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie suba, zostawcie lajka i zostawcie oczywiście komentarz. Chętnie przeczytam i odpowiem. Także trzymajcie się, do następnego.